Kompleks Edypa, objawy i leczenie. Kompleks Edypa u dorosłego mężczyzny. Kompleks Edypa to zjawisko opisywane w psychoanalizie, które polega na erotycznym pocigu syna w kierunku matki i niechci wobec ojca. Kompleks Edypa uznawany jest za naturalny etap rozwoju C Z człowieka i typowo ustępuje on samoistnie, jednak kreska E nie u wszystkich tak się dzieje. Do jakich problemów u dorosłego mężczyzny prowadzi nierozwiązany kompleks Edypa? Czy w przypadku ciągłego doświadczania kompleksu Edypa w dorosłym kreska życiu pacjentom mo kreska e by zaproponowane jakie leczenie i, przede wszystkim, jakie są objawy kompleksu Edypa? Kompleks Edypa u dziecka nie musi niepokoi, w przeciwieństwie do tego, który mokreska na zaobserwował u dorosłego mężczyzny. Kompleks Edypa to jeden z wielu mechanizmów psychologicznych, wyrukreskanionych przez Zygmunta Freuda na drodze rozwoju C Z człowieka. Mechanizmy te stanowi element stworzonej przez niego psychoanalizy, przez wielu traktowanej w R C Z jako pseudonaukowy bebkot. Jej przeciwnicy sugerują, kreska e tak naprawdę upatrywanie w dzieciństwie przyczyn rukreskanych problemów psychicznych, występujących u kreska w dorosłości, jest tak naprawdę pozbawione sensu, a wiele zjawisk wyrukreskanych w psychoanalizie nie zostało do tej pory w ogóle potwierdzone naukowo. Mimo tego, kreska e psychoanaliza rzeczywiście budzi znaczne kontrowersje, wielu pacjentów i tak z niej korzysta i osiąga oczekiwane korzyści przebycia terapii, dlatego nie sposób wobec tego całkowicie dyskredytować psychoanalizy jako metody terapeutycznej. Kompleks Edypa. Pochodzenie terminu określenie kompleks Edypa wzięło się od pewnego mitu. W historii tej greckiemu władcy, Lajosowi, przepowiedziano, kreska e zginie on z ręki własnego potomka, a co więcej jego własny syn miał psi później zwiza z jego map kreska ong. C H C zapobiec tym wydarzeniom, władca porzuci swojego dopiero co nowonarodzonego syna.
Wiele przepowiedni w ogóle się nie spełnia, w przypadku Lajosa jednak uzbyszana przez niego wersja przyszłości rzeczywiście się sprawdzi, ba pomimo porzucenia jego potomek, Edyp, przekreska Ypi w trakcie walki zabił swojego ojca. Dalsza C Z przepowiedni równie kreska si spewni ba, Edyp zwiza psi bowiem ze swojej matk, Jokast, a nawet doczeka psi z ni dzieci. Bohater mitu nie miał pojęcia ani o tym, kreska e zabił on swojego ojca, ani te kreska o tym, kreska e polubip i później sp bodzib dzieci ze swojej własną matk. Kiedy dowiedział się o tym, wiadomo ta wywar niebagatelny wpływ na jego psychikę kreska czyzna sam si olepip, a później z własnej woli uda psi na wygnanie. W wietle psychoanalizy jako kompleks Edypa traktowany jest zasadniczo kazirodczy pocig seksualny, wykazywany przez syna do własnej matki. Kompleks Edypa, objawy wspomniane w kreska E i kazirodczy pocig seksualny do rodzica mo kreska E wydawa się do kontrowersyjny, w rzeczywistości jednak przynajmniej według twórców psychoanalizy dowiadcza go w swoim kreska życiu i k kreska D C Z bowiek. Kompleks Edypa uwidacznia się wtedy, kiedy chłopiec zaczyna poznawać zjawiska związane z erotyki i kiedy pojawia się u niego pierwsze myśli związanych z własną seksualności. Gdy zjawisko to wystąpi, zainteresowanie erotyk kierowane jest na najbliżej kreska S Z w otoczeniu osób płci przeciwnej, w tym przypadku jest niewbanie matka C H bobca. Zauwa kreska Y, kreska E dziecko dowiadcza kompleksu Edypa, mo kreska na przede wszystkim poprzez to, kreska E malec zaczyna coraz bardziej D kreska Y do bliskiego kontaktu cielesnego z matk. Mo kreska E on na przykład niejako naladujce ojca próbowa C Z stocabowa od wusta. Dziecko mo kreska E równie kreska stawa się zdecydowanie bardziej ciekawe cielesności matki. Do tej pory w kontekście kompleksu Edypa wspominano tylko o relacji pomiędzy matka a dzieckiem.
Nie jest jednak tak, kreska e ojciec dziecka w ogóle nie jest zaangażowany kreska owany w przebieg tego zjawiska. Matka wchodzi w relacje erotyczne z ojcem, w związku z czym dziecko zaczyna odczuwa zazdrość w stosunku do swojego opiekuna. Mokreska e si to przejawia w rozmaity sposób, malec mokreska e by na przykład rozdra kreska niony w obecności ojca czy te kreska stara się odseparowywa go je spędza z matki jak najwięcej czasu sam na sam. Z relacjami ojciec-syn w kontekście kompleksu Edypa związany jest równie kreska tak zwany polega on na tym, kreska e dziecko miałoby się obawia kary ze strony ojca związanej z tym, i kreska zabiega ono o W Z G L D jego map kreska onki. Mogłoby się wydawa, kreska e odczuwanie takiego L Q jest niekorzystnym zjawiskiem, jest jednak zgoła inaczej wystąpienie L Q kastracyjnego pozwala przepracować kompleks Edypa, umokreska wystąpienie identyfikacji z ojcem i finalnie wyparcie kompleksu Edypa. Ostatecznie pocig erotyczny do matki u dziecka ustępuje, zaczyna ono odczuwa skarpowanie w związku z tematami seksualnymi, dochodzi tak kreska e do ukształtowania się superego, czyli ostatniego z wykształcających się elementów całej osobowości C Z człowieka. Warto wiedzieć kompleks Edypa, jak rodzice mógł wspiera przepracowanie go przez dziecko? Po zapoznaniu się z opisem kompleksu Edypa w rodzicach mokreska e rodzi się przeświadczenie, kreska e powinni oni podjąć jakie próby zlikwidowania tego zjawiska u swojego syna. Owszem, pewne kroki mokreska na podi, aczkolwiek muszone by wyjątkowo delikatne. Reagowanie przez matkę gniewem czy zboci na próby fizycznego kontaktu syna nie przyniósł korzystnych efektów, a W R C Z przeciwnie mógł one doprowadzi jedynie do pojawiania się narastającego konfliktu psychologicznego u dziecka. Dziecka karci wice za naturalny etap jego rozwoju zdecydowanie się nie powinno. Mokreska na jednak podjąć inne próby dziecko dwu- czy trzyletnie powinno ju kreska sypia w swoim własnym pokoju, oprócz tego rodzice powinni równie kreska ogranicza pociechom mokreska liwo zobaczenia ich czy to w intymnej sytuacji, czy te kreska po prostu nago.
Z kolei na C G B próby fizycznego kontaktu na przykład na pocałunki w usta matka mo kreska e odpowiada dziecku, kreska e taka czynność jest niejako zarezerwowana dla jego taty, a malec mo kreska e j zastpi chocia kreska by poprzez cmoknięcie matki w policzek. Kompleks Edypa u dorosłego M kreska czyzny w prawidłowych warunkach do rozwiązania kompleksu Edypa dochodzi u kreska we wczesnych latach kreska życia dziecka. Nie zawsze jednak tak się dzieje, zaburza ustępowanie tego zjawiska mok przede wszystkim problemy w relacjach rodzinnych. Jako ich przykład mokreska napoda rozwód rodziców i odejście ojca od matki. W takiej sytuacji chłopiec mokreska e niejako poczuł się zwycięzcę w walce o W Z G L D rodzicielki w kotcu to on zostaje przy niej. Podobnie bywa w przypadku, kiedy matka nie czuje się spełniona w związku z ojcem swojego dziecka mokreska e ona wtedy kierowa cap swoją uwagę ku maluchowi, przekonywa dziecko o jego niespotykanej W R C Z wyjątkowości czy spędza z nim du kreska o czasu sam na sam. Kompleks Edypa w podstawowym zabokreska eniu rzeczywiście związany z występowaniem seksualnie nacechowanego pocigu syna w kierunku matki. Zjawisko to przebiega jednak w ten sposób przede wszystkim we wczesnym dzieciństwie. W sytuacji, kiedy kompleks Edypa nie zostanie rozwiązany i M kreska czyzna dowiadcza go w swoim dorosłym kreska życiu, prowadzi mokreska e do zgoła odmiennych problemów. Pacjent, u którego kompleks nadal występuje, mokreska m przewiadczenie o swojej wyjątkowości, ci kreska koreagowa na krytyk czy nieby skorym do jakiejkolwiek polemiki z innymi ludźmi w kotcu sama jego matka przekonywa go o tym, jaki to on jest wyjątkowy. Jeszcze innym problemem, który mokreska e wynika z tego, kreska e kompleks Edypa nadal jest dowiadczany przez pacjenta, s trudności z nawiązaniem prawidłowo funkcjonującej relacji uczuciowej w kreska życiu takiego M kreska czyzny.
W takim przypadku objawami kompleksu Edypa u dorosłego mogły nadmierne przywiązanie do matki i jej decyzji, a tak kreska e trudności z opuszczeniem rodzinnego domu i rozpoczęciem dorosłego, samodzielnego kreska życia. Doba twomo kreska nasi domyli, kreska e taki m kreska czy znamo kreska m nie trudności ze stworzeniem dobrze funkcjonującego związku z jakkolwiek kobiet. Dwa kreska na leczenie kompleksu Edypa S Z C Z, liwie wynikającym z nierozwiązanego kompleksu Edypa problemom mokreska na zaradzi w tym celu konieczne jest jednak udanie się do psychoterapeuty. Sposobem na wyleczenie kompleksu Edypa miałoby by przede wszystkim skorzystanie z terapii psychoanalitycznej. W banie podczas nich pacjent miałby analizować razem z terapeut doświadczenia ze swojego dzieciństwa i poszukiwać tych kreska e zjawisk, które mogły sprzyjać rozwiązaniu kompleksu Edypa. Ostatecznie celem terapii jest przepracowanie takich nierozwiązanych konfliktów psychologicznych i doprowadzenie do wyparcia kompleksu Edypa.